I pamiętacie Suzuki Intrudera 800, którym wymienialiśmy silnik? Mamy właśnie już go odpalonego, na pewno właściciel się ucieszy. I teraz odnośnie kwoty za wymianę. Słuchajcie, w tego typu pojazdach rzadko zdarzy się, że będzie tylko wymiana, demontaż starego, montaż nowego. W większości przypadków naprawdę te pojazdy mają różną historię, więc musicie się liczyć z tym, że pewne rzeczy nie będą pasowały, że coś trzeba będzie przerobić, tak żeby to wszystko ładnie połączyć. My ten silnik kupiliśmy na szczęście z gwarancją i uwierzcie mi, tutaj około naprawdę 3-4 dniówki mechanik pełne gdzieś tam zajęło mu to, żeby to naprawdę wyglądało tak, jak wygląda. Więc uwierzcie mi, to nie jest tak, że przychodzi silnik, montujecie, tak jak wy mówicie, w garażu sobie to zrobicie w 2-3 godziny.